Cześć, dzień dobry, jest sobota, 25 stycznia 2025 roku, a my w Twoim Słowie na niedzielę jesteśmy 19 stycznia, w drugą niedzielę zwykłą, bo pierwsza niedziela zwykła to było święto Chrztu Pańskiego, a ta jest druga zwykła. I mamy tutaj pierwsze czytanie z księgi Izajasza. Jeruzalem odnajduje swojego oblubieńca. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Przez wzgląd na Syjon nie umilknę, przez wzgląd na Jerozolimę nie spocznę, dopóki jej sprawiedliwość nie błyśnie jak zorza i zbawienie jej nie zapłonie jak pochodnia. Wówczas narody ujrzą Twą sprawiedliwość i chwałę Twoją wszyscy królowie, i nazwą Cię nowym imieniem, które usta Pana określą. Będziesz prześliczną koroną w rękach Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona. O krainie Twej już nie powiedzą spustoszona, raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a krainę Twoją poślubiona. Albowiem spodobałaś się Panu i Twoja kraina otrzyma męża. Bo jak młodzieniec poślubia dziewicę, tak Twój budowniczy Ciebie poślubi. I jak oblubieniec weseli się z oblubienicy, tak Bóg Twój Tobą się rozraduje. Oto Słowo Boże. I drugie czytanie z pierwszego listu do Koryntian, różne dary Ducha Świętego. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania przez tego samego Ducha, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Oto Słowo Boże.
I Ewangelia według świętego Jana. Pierwszy cud Jezusa w Kanie Galilejskiej. Z Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. No, bardzo bogate mamy to słowo, a ja mam mało czasu, bo mi zaraz utnie nagranie. W każdym razie bardzo ważny jest ten list, gdzie każdy dostaje łaskę. Różne dary dostajemy, tak? I Duch udziela każdemu według tego, jak chce. Jesteśmy bardzo wąsko obdarowani, a to dlatego, żebyśmy się nawzajem potrzebowali. Bo my jesteśmy <laughs> taką mamy ambicję, żeby być samowystarczalnymi, żeby nie potrzebować do szczęścia nikogo, tylko samemu siebie uszczęśliwić. Pokładamy nadzieję w różnym bogactwie, we władzy, w jakichś tam pieniądzach, w swoich siłach. I jest dla nas czymś trudnym przyznanie, że potrzebujemy innych ludzi. Tymczasem właśnie po to nam Pan Bóg tak obdarował nas w takim wąskim zakresie, każdego inaczej, po to, żebyśmy właśnie się wzajemnie potrzebowali, bo jesteśmy do tego stworzeni, właśnie do relacji.
I to o tym bardzo pięknie mówi ten właśnie pierwszy list do Koryntian, o różnych darach Ducha Świętego. Z kolei pierwszy cud w Kanie Galilejskiej pokazuje nam tą relację Jezusa i jego matki, gdzie właśnie Maryja wskazuje, jest pokazana taka zdrowa maryjność, że tak powiem, jak powinna wyglądać. Ci słudzy nie patrzyli na matkę tak jakby bezpośrednio. Matka wskazywała Jezusa. Czyli rzekła do nich, po pierwsze zauważyła, czego im brakuje, wstawiła się do Jezusa z tym. On jeszcze tu tak trochę się z nią podroczył, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto. Widać, że rozumieją się bez słów, bo gdy on to powiedział, ona wiedziała, że on coś podejmie i kazała im, żeby zrobili wszystko, co on im powie. Wskazała im kierunek na Jezusa, żeby słuchali Jezusa. I co ciekawe, oni mieli zrobić rzecz no po prostu irracjonalną, napełnić stągwie wodą, które były duże, tam nie było łatwo te stągwie napełnić. Nie patrzyli na to, czy to ma sens, czy nie ma sensu, napełniali te stągwie. Potem zaczerpnijcie i zanieście staroście. No wlali tu wodę i mieli zanieść to staroście weselnemu. Więc ryzykowali nawet ośmieszenie się, że nagle starosta spróbuje wody. No po co wy mi tu wodę przynosicie? Mimo wszystko zaryzykowali, zaufali Jezusowi i stała się rzecz niezwykła. To wino, które im Pan Jezus ofiarował, znaczy, który im tak, zamienił tą wodę w to wino, to wino było najlepsze, było dobre wino, które zrobiło wrażenie na tym staroście weselnym. I tak nas Pan Jezus obdarowuje w rzeczy niezwykłe. Musimy Mu tylko zaufać tak bezgranicznie, trochę nieracjonalnie. Nasz rozum się z tym kłóci. A właśnie tak trzeba. Więc to jest genialne, niesamowite to słowo. Może jeszcze tak, to słowo jeszcze z Izajasza pokazuje właśnie naszą relację do Jezusa. Jeruzalem, można powiedzieć, że to tak jak Kościół, odnajduje swojego oblubieńca w postaci Jezusa i pokazuje tutaj, jak bardzo Jezus kocha swoją oblubienicę, czyli Kościół, ludzi Kościoła.
Że my, będąc na tym świecie, tak naprawdę czujemy się porzuceni, nikt nas nie kocha i tak dalej, czasami podłamani różnymi życiowymi problemami. I On przychodzi, żeby nas z tego wszystkiego podźwignąć. Dlatego, że można powiedzieć, no jak, nikt nas nie kocha, jesteśmy porzuceni. Ale tak naprawdę, jakby się nad tym dobrze zastanowić, to tak jest. Nawet kiedy jesteśmy w jakichś dobrych relacjach z ludźmi, one nie są w stanie nas zaspokoić do końca, tak jak my tego oczekujemy, bo my potrzebujemy miłości absolutnej, takiej bezwarunkowej, a taką nam może dać tylko Pan Bóg. Oczywiście mogą się zdarzać takie miłości ze strony ludzi też, ale one są zawsze dziełem Pana Boga. Raczej ciężko sobie wyobrazić, że ktoś kocha, nie będąc jednocześnie, nie czując się kochanym przez Boga. Dla mnie jest to niewyobrażalne, żeby tak mogło być. Są jakieś formy przywiązania, które bywają patologiczne, jak ktoś mówi, nie mogę żyć bez ciebie. Jest to uwiązanie, a nie miłość. I my często jakby skrótowo, nie zastanawiając się nad tym, możemy to nazwać miłością. Natomiast często jest to uzależnienie, które powoduje złe spustoszenie. Znaczy takie spustoszenie trochę w człowieku. Bo tak naprawdę nie ma czegoś takiego, nie mogę żyć bez ciebie. Mogę, ale nie chcę. To jest zdrowe podejście. Kiedy ta miłość jest budowana na dobrym fundamencie. Także to jest naprawdę niezwykłe to słowo z tamtego tygodnia, to było tydzień temu, przygotowujące nas trochę do tego święta, które będzie, tak, że to będzie Niedziela Słowa Bożego za tydzień, czyli jutro. Tydzień od tego czytania, od tych czytań. Tak jakby przygotowuje nas i to czytanie, i te czytania z tego tygodnia, co tutaj, z 19 i z tego poprzedniego z 12. To jest właśnie w kierunku, idzie wszystko w kierunku tego słowa. Dobra, to tyle na teraz. Z Panem Bogiem, cześć.